W tę piątą niedzielę wielkanocną słyszymy niezwykle piękne, ważne i oby było to przez nas doświadczone, niezwykle ważne i piękne orędzie Pana Jezusa. Niech się nie trwoży wasze serce. Wierzycie w Boga i we mnie wierzcie. W domu mego Ojca jest wiele mieszkań. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Idę przygotować wam miejsce. Niech się nie trwoży wasze serce. W innym tłumaczeniu mamy: niech wasze serca nie będą wstrząśnięte. A może dokładnie należałoby tak przetłumaczyć: niech się nie da przygnieść wasze serce. Niech się nie da przygnieść wasze wnętrze, wasza istota. W jakim kontekście Pan Jezus te słowa powiedział? Te słowa padły w czasie ostatniej wieczerzy. W bezpośrednim kontekście do tych słów Jezus mówi o tym, że zostanie zdradzony przez jednego z apostołów. Robi się absolutnie zawiesista atmosfera. Uczniowie, którzy sami już są w jakimś kryzysie, nie są pewni siebie samego, pytają jeden przez drugiego, kto to będzie? Wydaje się, że każdy z nich czuł, że mógłby to zrobić. Oni nie byli siebie pewni. Jest w nich niepokój. Dalej Jezus mówi o tym, że musi odejść i że tam, gdzie On idzie, my pójść na razie nie możemy. Atmosfera gęstnieje. Piotr mówi, za chwilę mówi do niego: Panie, dokąd chcesz odejść? Tam, gdzie ja idę, ty pójść za mną nie możesz. Piotr mówi: ja za ciebie życie oddam. Ja pójdę za tobą wszędzie. Jezus mu mówi: Piotrze, jeszcze kogut nie zapieje, 3 razy się mnie zaprzesz. I zaraz właśnie po tym pojawia się to zdanie: nie pozwólcie, aby wasze serca były przygniecione. Nie się nie trwożą wasze serca. Kochani, czyż to tak naprawdę gdzieś nie jest doświadczenie każdego z nas? No popatrzmy tak na swoje życie. Czy nasze serca tak naprawdę nie są ciągle rozedrgane?
Czy nie doświadczacie, jeżeli nie cały czas, to raz po raz takiej pokusy, że to serce jest takie przygniecione? Czy nie doświadcza każdy z nas tego, że ciągle jakby mamy taką pokusę zniechęcenia, że chcemy już powiedzieć, już mam dość tego wszystkiego, że chętnie, może już mam dość tej roboty, już mi się nie chce głosić tych kazań, nie, już mam dość tej wspólnoty. Nie mogę już patrzeć na te moje dzieci, nie mogę znieść tej pracy. Nie doświadczamy tego, że nasze serce stoi raz po raz przed taką pokusą przygniecenia udręki. Ale abstrahując od zewnętrznych rzeczy, czy tak naprawdę najgorsze dla nas i najtrudniejsze nie jest to, że jesteśmy tak naprawdę przygnieceni własną słabością, własną niemocą, własnym grzechem? Że jesteśmy przygnietani raz po raz doświadczeniem własnej słabości i niemocy. Jezus nam mówi, niech się nie trwoży wasze serce. Właśnie przychodzi Jezus może szczególnie do nas, może dzisiaj szczególnie Jezus przychodzi do tych, którzy przeżywają teraz trwogę życia, trwogę istnienia, których serce jest bardzo niespokojne, których serce szuka może od miesięcy, od lat ukojenia. Nie dajcie się temu przygnieść. W domu Ojca mego jest mieszkań wiele. Zobaczcie, co Jezus dalej mówi. Dlaczego macie się nie dać przygnieść temu wszystkiemu? Jezus mówi tak. Może warto zobaczyć najpierw na taki szczegół filologiczny. W domu mego Ojca, to tutaj takie pojawia się ten dom, to pojawia się takie greckie słowo oikia. To jest żeńskie określenie i należałoby to określić domowa atmosfera, takie ciepło domowe, ognisko domowe. A męskie określenie greckie to jest oikos, dom. Tutaj mamy takie żeńskie, oikia. Jezus mówi tak, nie dajcie się przygnieść. W domu, może tak, w sercu Ojca waszego niebieskiego jest dla ciebie miejsce. Cokolwiek tutaj przeżyłeś czy przeżywasz, cały czas miłość Ojca jest roztoczona nad tobą. Nawet w sytuacji grzechu, nawet pomimo tego, że doświadczasz swoich grzechów, niedoli, biedy, egoizmu, pychy, rozwiązłości, rozpusty, alkoholizmu, masz miejsce w miłującym ciebie sercu Ojca. Każdy tam ma miejsce.
Czy my tego tak naprawdę najbardziej nie potrzebujemy? Za czym my biegamy? Czy każdy z nas, każdy, nawet taki twardziel, nawet myślę ci, którzy pałają się przemocą, którzy są bandytami, gangsterami, czyż oni nie potrzebują miłości? Czy oni nie szukają kogoś, kto będzie dla nich wsparciem? Czy my wszyscy nie poszukujemy, nie chcemy i nie szukamy poczucia bezpieczeństwa? Chcemy być w takim świecie, w takim środowisku, gdzie będziemy czuli się bezpieczni? Gdzie będzie jakiś azyl domowy, gdzie ja będę mógł wrócić, odetchnąć? Jest właściwie tylko jeden taki azyl, gdzie naprawdę będziesz mógł odetchnąć. To jest serce Ojca Niebieskiego. Augustyn to odkrył po wielu latach. Niespokojne jest serce człowieka, dopóki nie spocznie w Tobie, o Boże. Podobne chyba słowa usłyszała siostra Faustyna, jak Pan Jezus powiedział do niej: ludzkość dotąd nie zazna uspokojenia, dokąd nie spocznie w miłosierdziu moim. Może warto też zobaczyć, że miłosierdzie w Biblii ma odcień żeński. Pokazuje niezwykle czułą, delikatną, chciałoby się powiedzieć taką macierzystą, macierzyńską, kobiecą miłość, miłość matki do człowieka. Tak Jezus nam objawia swojego Ojca. I apostołowie musieli to usłyszeć o tej miłości Ojca. Musieli usłyszeć coś. Jezus tak musiał mówić o Ojcu, że coś zadrgało w ich sercach i Filip to wyraził. Panie, pokaż nam Ojca, to nam wystarczy. Tak, dokładnie tak. Jak odpoczniemy w sercu Ojca, jak się odnajdziemy w sercu Ojca, jak zaufamy miłości Ojca, to nam wystarczy. Przypomniało mi się, kiedy czytałem tę Ewangelię, przypomniało mi się takie doświadczenie pewnej włoskiej świętej Małgorzaty z Cortony, która miała bardzo trudne życie. Została wcześniej osierocona przez matkę. Ojciec sobie znalazł jakąś drugą kobietę, drugą żonę. Macocha jej nie kochała, przebiła ją, wyrzuciła ją z domu. Ta dziewczyna bardzo wcześnie weszła w rozwiązły związek z pewnym szlachcicem, miała z tego związku później nieślubne dziecko. W wyniku pewnych wydarzeń ona się nawróciła po latach. I po tym nawróceniu zaczęła gorliwie korzystać z pomocy duchowej ojców Franciszkanów. Zaczęła się nawracać, ale przeżywała niezwykłe rozterki w którymś momencie. Diabeł przychodził i ciągle mówi: jesteś niczym, jesteś nic nie warta. Pokazywał jej grzechy, których się dopuszczała i ona doświadczała niezwykłej trwogi serca. Co teraz będzie ze mną? Przeżywała ogromne lęki. I któregoś dnia, i to opisują świadkowie, przystąpiła do Komunii Świętej I tam miała jakieś niezwykłe, mistyczne spotkanie z Bogiem. I kiedy przystąpiła do Komunii Świętej, usłyszała od Boga: jesteś moją córką. I ona zaczęła, i to opisali świadkowie, zaczęła mówić tak, w ekstazie zaczęła mówić: jestem Jego córką. On to powiedział. O nieskończona miłość, o słowo tak długo oczekiwane, tak natarczywie pożądane. Moja córko, mój Bóg to powiedział. Ja życzę każdemu z nas, sobie też, żeby każdy z nas usłyszał, jak Bóg Ojciec przez Jezusa Chrystusa w Duchu Świętym mówi do ciebie: moje dziecko, moja córko, mój synu. Bo to ci chcę powiedzieć, bo to ci mówi. To ci mówi. Nie słyszę, nie doświadczam. Co masz zrobić? Jezus daje nam odpowiedź. Kto mnie widzi, widzi Ojca. Przytul się do Jezusa Chrystusa. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Ciągle masz serce poblokowane, ciągle czujesz lęk, doświadczasz niespokoju. Może tak być. Pomimo tego, że masz ducha, jesteś ochrzczony, idź z Jezusem Chrystusem. Przytul się do Jezusa Chrystusa. On ciągle będzie ci dawał Ducha Świętego. On prowadzi cię do Ojca.